Maciej Robert, przyjechałem z Łodzi specjalnie do Olkusza ze swoją książką poetycką pod tytułem Collegium Anatomicum. Książka wygląda tak, ma całkiem zgrabną okładkę zaprojektowaną przez Mariannę Sztymę. Książka zawiera 44, bodajże 44 teksty. Jak sam tytuł wskazuje, rozgrywa się w przestrzeni takiej, jaką przestrzenią jest Collegium Anatomicum, czyli taką przestrzenią, w której żywi spotykają się ze zmarłymi.
Bardzo cieszę się, że ze spotkania z poetą Maciejem Robertem posłuchaliśmy bardzo ciekawej poezji. Ale nie zgodzę się do końca, że to jest poezja, która jakoś jest tak strasznie zakotwiczona w poezji Łukasza Jarosza. Ja tam dostrzegam dużo innych rzeczy, których u Łukasza Jarosza nie dostrzegam.
No ja ci powiem, no.
Moim ulubionym wierszem jest spis treści. Ten wiersz jest w sumie takim podsumowaniem tego tomiku.
Skończyłem Uniwersytet Łódzki filmoznawstwo, doktoryzuję się na macierzystej uczelni na tym kierunku, więc można powiedzieć, że jestem krytykiem filmowym z zawodu. A z wyboru zajmuję się literaturą nie tylko praktycznie, czego ta książka jest dowodem, ale też teoretycznie, ponieważ od wielu lat zajmuję się recenzjami literackimi. Na stałe w Życiu Warszawy, w Lampie, w Nowych Książkach, ostatnio Uważam, że wcześniej w Dzienniku, w wielu miejscach.
No cóż, jeśli chodzi o mnie, to ja przyznam, że dowiedziałem się o spotkaniu autorskim z Maciejem Robertem w internecie. Jestem całkowicie czytelnikiem takim z ulicy. Przyszedłem, przyznam, bo poznałem to nazwisko ze znakomitych publikacji w znakomitym czasopiśmie Uważam, że. I sądzę, że ktokolwiek publikuje w tym magazynie, musi być osobą naprawdę nieprzeciętną.
Jezioro paruje, puchnie. Po całonocnej burzy para łabędzi przeniosła się na przeciwległy brzeg. Powodem jest szary kłębek nabijany teraz na kikut tataraku przez tego chłopca o czerwonych policzkach, który jeszcze wczoraj zbierał tam muszle. Dzisiaj stygnie mu wzrok, mętnieje. Koniec turnusu nadejdzie szybciej, niż zapowiadał to kolorowy folder.
O, ale na przykład jest taki wiersz, który Maciej Robert napisał, ponieważ musiał go napisać, a musiał go napisać, ponieważ Łukasz Jarosz go nie napisał.
Nie wiem. Bo napisał go Maciej Robert, proszę już mnie nie kręć.
Bo jestem cienki balek.